Dobra, cześć, witajcie w trzecim odcinku z Roman World. No, dzisiaj będzie świat trzeci, niestety rozdzielczość jak zwykle coś się zrąbała, coś do dupy miałem. Dobra, lecimy świat trzeci. Widać, tam gra pianino w tle. No. Jest dobrze. Ale dużo FPS-ów już nie mogę się wyrobić. Dobra. Taki czarno-biały świat. Tam gdzie są te czarne miejsca, będą paski. No bo oczywiście rozdzielczość zrąbana. U mnie. Jak powiększę na fulla, to zaraz mi się będzie coś dziwnego robiło. Nie chcecie wiedzieć. Dobra. Tu będzie jakiś grzyb? O, dziękuję. Kurde. Ale się niewygodnie gra, tak. Dobra. Sorry, że pierwszy odcinek, drugi i pierwszy będą w takiej małej, słabej rozdzielczości, bo zapomniałem zmienić. Testowałem, a widzę, że te mają z celem we mnie strzelić, jak zwykle. Główien tam brakowało. O mój Boże, no. Serio? Ej, to jakim cudem, jak ja się jeszcze zbliżyłem do tego? Ale gówno. Dobra. No i dziękuję. Nic nie ma. No, nic nie ma poukrywanego. Tu trzeba mieć te buraki, żeby się tam dostać. Zostałem... O! Powolutku. Nice, udało się. Okej, udało się. Pierwszy level. Prosty. Są na tej sieci tylko 3 levele. Dobra, czas na drugi. Okej, teraz tu trzeba tak uważać. Z Mario czasami ma takie opóźnienia. O Boże. Nice, dobra. Hop. Nice. Będziemy mieli kwiatka. Chyba. Tak, kwiatka. Dobrze mówiłem. Okej, nie wygląda to nas dosyć trudno. Tego gnoja z tego zrobić. Tu jest ukryty monat.
O, dobra, to bierzemy. Dobra, nice. Tutaj platforma, czy coś takiego. Okej. Tych można zabić. To jest blok i checkpoint. Czy teraz nie spaść? Dobra, udało się. Tu są te Louis. Dobra, i teraz końcówka. Już to jest końcówka tak naprawdę. To będą platformy. I jak zwykle Mario coś się popsuł, bo jak klikałem strzałkę w przód, a on oczywiście stał sobie. No co za typ, no. Coś się baguje ta klawiatura albo ta gra. Bo na to wygląda, że chyba gra, bo coś widzieliście sami. No, teraz się coś, teraz już działa. Dobra, ten z kilofem, okej. O jas. Kurde, prawie to uniknąłem. Dobra, też jest końcówka tak naprawdę. Czy coś jest? Nie. I zamek. Okej. Tu nic. Kurde, co za gówno. Nice, dobra. Ale zwaliłem. Muszę zginąć. A tu musimy na to... No aha, fajnie, że... Dobra. To jest ukryte jeszcze? Gówno już... Nie, fajna gwiazdka, naprawdę, tylko na jedną turę. No jesteśmy w dupie. Ale się udało, dobra. I te gówno ścinające teraz. Tu nic zrobić, nice. A ten to nie wiem, dlaczego on się obudził zaraz leży. O kurde. Dobra. Tu mamy buraki, musimy tu zniszczyć trampolinę, która będzie pod spodem. I zdobyć sobie monety. Ile mam tam monet? 5, super. Nice. Teraz jest checkpoint, no. O kurde, to coś takiego jest, zapomniałem o tym. O Hugo. To jest ukryty kwiat, ten kwiatek ja walę.
Okej. I tu jest Mona. Nice. Możemy sobie wziąć jeszcze. No spokojnie. No i kurde no, gówno. Nice. Rozdzielczość kurde najlepsza, naprawdę. No i końcówka. Dobra. I boss. Kurde. Tak ja się przestraszyłem. Też dobra. Idziemy po bonusy. Bo nie zrąbał przy tym kompie, ten to zrobił. Masz gnoju. Dobra. Checkpoint. No kurde no! A ta rozdzielczość jest do dupy, naprawdę. Nienawidzę takich rozdzielczości w grach, naprawdę. Będę musiał wam pokazać, co się u mnie dzieje z rozdzielczością tej gry, jak powiększę do fulla. Pokażę. Tak samo będzie, tylko czarny ekran będzie widać. To jest do dupy. Nice. Tylko zapamiętać muszę o to. No i no też się nie udało i to, no Boże, jeszcze to. Nice. Poczekamy. Nice. No najlepiej, no. Kurde, to spadające gówna zapomniałem. Pff, fajny bugi, naprawdę. Sami widzieliście, co się działo. Kurde, udało się. Nice. Nice. Ostatnia prosta. Jest tu trzeba idealnie skoczyć. Nice. Mogłem przekucnąć, ale jak zwykle. Kurde, to. Nice, dobra. Czołka w górę, kurde no. Dobra. Udało się. Udało się, jest. To było proste, tylko ja rąbałem, bo mi ta rozdzielczość strasznie wnerwia. Dobra.
No, klasyk. No. Świat trzeci ukończony. Czwarty świat. To ale to jest w następnym odcinku. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. O. Piramida Faraona. Dobra, kończymy odcinek, to siema.